Dziękuję również za tę opinię, ale ja muszę powiedzieć, że podzielam tutaj te głosy krytyczne, które padły, że nie zostały uwzględnione tutaj sprawy twórców i artystów. Przede wszystkim wydaje mi się, że powinno się znacznie wyraźniej określić, mówiąc tutaj o dostępie, prawie do publicznego udostępnienia utworów, jednak użycie komercyjne i niekomercyjne. Tak? To jest zupełnie, należy również dokładnie zdefiniować, co rozumiemy pod wyjątkiem edukacyjnym. Dlatego też mam wątpliwości do tego zapisu, który dotyczy linków i embedding, bo czymś innym jest udostępnienie to w celach, robienia tego w celach komercyjnych lub nie w celach komercyjnych. Więc to, wydaje mi się, powinno tutaj znaleźć odzwierciedlenie w tej opinii i taką będziemy poprawkę wprowadzać. Generalnie chciałem powiedzieć, że jednak ze środowisk, przynajmniej z mojego kraju, środowisk twórczych, jest jednak tak ogólnie duża krytyka dążenia do wprowadzenia, do zniesienia zasady terytorialności praw autorskich, ponieważ ta zasada, my możemy oczywiście się zastanowić, jak ją zreformować, ale ona służy bardzo dobrze ochronie różnorodności kulturowej, kultur narodowych. I to mając na uwadze, ja się zgadzam tutaj z wieloma zdaniami, które pani sprawozdawczyni wypowiedziała w sprawie ułatwienia dostępu, wymiany kulturowej i tak dalej, ale jednocześnie powinniśmy mieć na uwadze te względy, o których mówiłem. Dziękuję bardzo.